Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym odcinku Gwintowych Talii. Moi drodzy, tym razem krwawa forsa, ale nie Nekker czy tego typu podobne deki. Stwierdziłem, że pogramy sobie nagrodami. Nagrody, jak sobie widzicie, mamy Brutala, Pogromczykie, mamy Szachraja, Ignatiusa, Gradena i tak dalej, czyli pełno złotych kart, które są naprawdę, praktycznie każda jest znacząca w tym deku. Nie ma takich, że kart, których możemy się wyzbyć w R1 i nie odczujemy jej, więc to jest, widzicie, ten trzon tego deku, plus do tego oprawcę oczywiście, który też jest bardzo mocny w momencie, jak mamy możliwość nadania statusy nagroda. Moi drodzy, jeżeli chodzi o karty takie kluczowe, jak wspomniałem, praktycznie te wszystkie złote karty, może poza Kurtem, są bardzo znaczące. Czy to Pogromczyni pod oprawcę, który robi bardzo fajne punkty, czy to Szachraj również z Pogromczynią, czy w ogóle jeżeli chodzi o Szachraja i oprawców ze statusami nagrody, są bardzo, bardzo tutaj ważne. Kaleb oczywiście może nam pomóc wygrać R1. Staram się bardzo często go gdzieś tam w R1 grać razem z oprawcą, z wesołkami, może nawet tunelem świdrowym, czy tam tunelem świdrowym, świder tunelowym. Więc tutaj bardzo ważne to jest. Brutal też bardzo fajne punkty robi, zwłaszcza jak trafiamy na takie duże jednostki jak Regis, bo też można trafić, czy nawet ostatnio trafiłem na Szachraja również, który grał gościu, tylko grał inną troszeczkę wersję, bardziej lojalną, z Juniorem zamiast Sirocco i do tego, jak dobrze pamiętam, to grał jeszcze Oktawię Hel właśnie, żeby dobrać lepiej karty. I właśnie to, co wspomniałem, można jeszcze grać w ten sposób. Natomiast ja polecam tą wersję. Oczywiście trzeba dobrać, jak to w syndykacie większości deków. Trzeba dobrać. No i tak jak wspomniałem, otwarcie to jest z reguły, jak na Blue Coinie, to otwieramy wydobywaczem, robimy sobie gdzieś status, do tego oprawcę, żeby zbić tą jednostkę. No i staramy się przede wszystkim nie przegrać rundy na równych, gdy jesteśmy na Blue Coinie. Na Red Coinie to wszystko zależy, jaką rękę mamy, ale no w większości przypadków, jak grałem offline, to musiałem pasować po trzech kartach, bo niestety mocne tempo. No, więc wszystko zależy tak naprawdę, co dobierzemy w R1. Jak będziemy mieć bardzo brązową rękę, możemy ją ciągnąć. Jak będziemy mieć mocną rękę, no to trzeba będzie się nastawić na raczej pas i czasami nawet na równych kartach.
Na koniec oczywiście zapowiedzi poproszę Was o komentarz, co sądzicie o tym deku, o łapkę w górę dla zasięgów, no i oczywiście suba, jeżeli jeszcze nie macie. Teraz to wszystko, już nie przedłużam, zapraszam Was na dwie gierki z tej talii. Miłego seansu. No i moi drodzy, mamy insurekcję na początek. No dobra, jeszcze Blue Coin. No dobra, okej, jest spoko, wydaje mi się. Na pewno wyrzucimy to, zostawimy to. Może szachraj zostanie. Zobaczymy. Okej, tego się wyzbędziemy. Tego raczej nie potrzebuję na początek. Boję się, że się nie dobiorę, ale kto nie ryzykuje, ten nie spija śmietanki. <laughs> Trochę mocna ręka, ale zobaczymy. Okej, wydaje mi się, że jest spoko. Rozpoczniemy oczywiście od wydobywacza zeznań. Ze względu na to, żeby zagrać no unitowo, nie dać przeciwnikowi za bardzo możliwości. Uuu, łobrońca, panie.
Bogu pod sodem możemy po raz wtóry zadać.
Takie cyrki.
Rozświetlimy północ naszymi stosami.
Nie chciałbym Sirocco odpalać, bo nie wiem, co tam będzie za tym obrońcą. O jacie! Czyżby pasy albo jazda burej chorągwi? Oto ciekawostka, moi drodzy.
Na stos polecam dom.
6 obrażeń. Musimy zrobić tak. Okej. I mamy tu 7 punktów. Nie zauważyłem, czy overprofit był, czy nie, ale chyba nie. Mamy jazdę burej chorągwi, moi drodzy. A to ciekawe zagranie. Dobra, jest tempo, ale my się pozbędziemy Mr. Foltesta.
Oczyścić północ.
Tu jest 5 punktów.
No dobra, Foltesta się wyzbyliśmy. Dobry matchup trafiliśmy generalnie. Jestem mega zadowolony. No i nasz Ignatius już ma 13 punktów. Swoją drogą dajcie znać, czy taki Ignatius na przykład nie powinien dostać buffa.
Nic nie mamy.
Dajcie znać. No i właśnie, teraz pytanie, czy ja chcę zagrać pogromczynię, bo to jest takie trochę może być niefajne zagranie. Wiecie co? Zróbmy na razie tak. Bo zaczyna się robić problematycznie trochę. Myślałem, czy wesołki nie zagrać, ale to jeszcze poczekamy, bo wesołki plus pogromczyni, plus jeszcze tutaj mamy kolejnego łowcę. No to jest spoko, nie? No w teorii mógłbym spasować, prawda? Nie ma tempa. Mogłem w sumie jeszcze zagrać tutaj. Kurczę, ale dużo, dużo ma tych tutorów tu. No i pasy zagrywa. No musimy chyba dograć tu jeszcze, moi drodzy, tak mi się wydaje.
Przegrupować!
Zagramy Szachraja. Uhuhuhuhu. Ale punkty idą.
Elfy do piachu!
Dobra. Zagramy Szachraja. Tu mamy 2 punkty, więc możemy coś powyciągać takiego.
Znam ja czarowników sprawy i sposoby. Wiem ja, z czego ten dekokt. Jesteś jednym z nas, czy nie?
No właśnie. Ciekawa rozgrywka. Ok, stworzy posiłki w to. No ja zagram.
Kurwa, wiedziałem, mówiłem!
Ja zagram pogromczynię.
Baranie łbie!
Więc spokojnie. Zostawimy sobie może te dwie karty, może nawet Sirocco pójść.
Grzesznica niezawodnie skończy na stosie.
Tu jeszcze jeden ładunek mam w razie W. Ale on lidera straci. Jak zagra teraz.
Źle zagrał to trochę. Bo mógł w środek i od razu i by przyszedł. To byłoby lepsze zagranie. To będzie moje ostatnie. Żeby to załatwić jeszcze. Okej. Wygraliśmy pierwszą rundę. Co prawda najbardziej ze wszystkiego to boli mnie to, że zagraliśmy pogromczynię czarownic. Ale już nastakowaliśmy Ignatiusa. Mamy Kaleba w razie czego. Więc może nie będzie tak źle. Okej. Uj, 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 Graden. Fantastycznie. No dobra, zobaczymy, co tu wyjdzie. Idealny byłby tu teraz Xavier, nie? Pytanie, czy ja potrzebuję grać tak agresywnie? Czy mogę długą rundę zagrać? No niby ma raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest 20 punktów. Czy ja tego się boję? Chyba nie. Chyba wolę mieć... Boże, momencik. W sumie mam czym grać. Jak tylko dobiorę Bank Vivaldiego. Dobra, gramy. Gramy, rozstawiamy się. Zobaczymy, co tam będzie grane. Na pewno jest Oneiromancja i do tego... O, fiolkę mamy. Okej.
Nie ma tu miejsca dla odmieńców.
Mamy dobre punkty w razie czego. Zobaczymy, co wyjdzie. No będę musiał wyznaczyć nagrodę, więc tutaj haracz nie zadziała. Gdyby była Pavetta, to byłoby nawet spoko. Teraz zagrana, bo to będzie prawdopodobnie Pavetta. Jest Oneiromancja. Wyzbyłem się pierwszy. O, mutagenerator, moi drodzy! Oj, oj, oj. To zmienia postać rzeczy. No teraz pytanie, czy ja nie chcę spasować przypadkiem? Nie, gramy dalej.
Chciałbym jeszcze Gradena zagrać. I będzie okazja, widzę. Jest Pavetta, Pavetta za 7. Nie będę w stanie zrobić tu nie więcej. Ale lider będzie miał 5 punktów. A nie kliknął, szkoda.
Każdy ma szansę na nawrócenie.
No i mamy. 6 akurat monet było. Tu mamy 6 monet. No i co? Ja bym potrzebował przede wszystkim Ignatiusa i może... O! A to ciekawe.
Marum, do broni!
Uhuhu, jaki wysyp. No dobra, teraz pytanie zasadnicze. <laughs> Czy przeciwnik ma uzdrowienie? <laughs> Jeżeli ma, to przegrałem. To będzie wstyd. Wstyd nad wstydami. O kurde. O kurde. Dobra, potrzebuję to, potrzebuję to, Ignatiusa i to. Dobra, jeden jest, żeby wyznaczył nagrodę. Drugi też jest. Oj, w mordę. Dobra. Okej. Coś mamy. Żeby wydawać. Tu mamy 13 plus 6, tu mamy to, dobra. <laughs> To będzie ciekawie. Jeżeli tam jest cała chmara tych na łapie. Okej, drabina oblężnicza.
Nic nie poczujesz. Obiecam.
Znaczy on może zagrać po prostu Pawettę przedostatnią. Oj, ale tutorów nie ma. Pamiętajmy, że nie ma tutorów, więc... Chyba że dekret królewski jeszcze. Bo zużył oneiromancję. Oj, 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 oj. Sprytne.
Co się odwlecze, to nie uciecze.
Sprytne zagranie. Nie ma. To sygnalizuje nam, że raczej nie ma.
Nic tak nie rozwiązuje języków jak rozgrzane żelazo.
Już wie, że nie mam trutki na łapie. To też mu dałem sygnał.
Lepiej pobłądzić w elfich tunelach.
6 punktów. No nie mam świeczki. Świeczki ani Ignatiusa. No jestem ciekaw, czy to wystarczy.
Ej, w sumie mogłem to uderzyć. No. Jednak zwycięstwo, ale nie dobrałem wszystkiego. I Bleed w R2 okazał się dobrą decyzją. Jestem ciekaw, czy po prostu nie dobrał, czy nie grał przeciwnik, jak to się nazywa, uzdrowienia. W takim razie zapraszam Was do drugiej rozgrywki. No i mamy drugi mecz, tym razem Gniew Morza. Coś się tak różnorodnie zrobiło. Mam wrażenie, że nie tylko NG czy KP, no ale zrobiło się troszeczkę różnorodniej. Dobra. Pitu, pitu, lecimy. Teraz Redcoin dla równowagi. Zobaczymy, czy wygramy. To może być ciężki tak naprawdę mecz. Mamy małą syrenkę, a dokładnie Hafruę. Hafruę mamy.
Przegońcie magików i ich plugawe dzieła!
Okej, co odrzucił? Odrzucił bestię. Czyżby jakaś Renfri na bestiach? Czyżby? Z...
Elf! Zadrzyjcie mu kaptur! Uszy urżnijcie!
Dużo coinów będzie z tego, więc dlatego tak zagrałem. I zagramy tunel. A dokładnie świder. <laughs> Ja pierniczę, ole leci. Chcę się wyzbyć, widzę. Ostry zawodnik, moi drodzy. Nie, zagramy wesołki.
Kto chce zmazać swoje winy, niech pierwszy rzuci kamieniem!
Przydałaby się pogromczyni w takiej... Co?
Za karę żeś złamał Już nigdy nie zaznasz spokoju.
No dobra, to jest pas, moi drodzy. Bardzo mi się to nie podoba, no ale ma last say zawodnik. To jest straszne, wam powiem. Czy ja jestem w stanie to przebić w trzech kartach, gdyby on spasował? No on zrobi tak naprawdę na pewno 5 punktów, to jest minimum, do 6 liczmy, czyli miałbym 1. O kurde, powiem wam, że to jest pas. Nie ukrywam, że warto byłoby wygrać rundę z tego względu, żeby przede wszystkim mieć last say na Flaminikę. Ale może być taka sytuacja, że Flaminika mu nie wystarczy, więc zobaczymy, jak to pójdzie. No ale powiem wam, że zaskoczył mnie zawodnik i to tak fest fest. Dobra, mamy wszystko w sumie, poza pogromczynią na ewentualną obronę. Dobra, czyli rzucamy Axela do przodu i robimy tempo znowu. Wysłanniczka ma.
Na końcu wszystko pochłonie morze.
Jak trwoga, to do maila.
Szkoda mi tego lidera, ale to jest ustawienie pod, żeby zagrać Kurta do przodu i załatwić wysłanniczkę. Nie wyciągałem mu tej wysłanniczki. Okej. Nie wyciągałem mu tej wysłanniczki po to właśnie, żeby
Nic tak nie rozwiązuje języków jak rozgrzane żelazo.
nie miał pod ewentualne wskrzeszenie. Mogę sobie kliknąć, bo i tak będę miał 3 monety.
Cóż za przemiłe spotkanie.
Ma stos. Polecam dom.
I muszę jeszcze pogromczyni zagrywać. Nawet nie próbuję jej szukać, bo znając moje szczęście, to nie złapię tego, co chcę. Martwi mnie to, że mi się kończy już pomysł powoli, co dalej zagrywać.
Nazywali mnie dzierżbą. Chcesz wiedzieć dlaczego?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli jeszcze nie przebija. No i Ignatiusa zagramy, jak będzie trzeba. Oj, oj, nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Dobra, mogę.
W każdej wiosce jest zła wiedźma?
No nie!
Miejmy to za
O Boże, ale się zrobiłem. Chyba przegrałem to właśnie. Nie jestem w stanie tego zbić. Ale to jestem w stanie zbić. Chociaż nie, poczekajcie. Mam pomysł.
Rozświetlimy północ naszymi stosami.
Graden wejdzie, ale bez wzmocnienia.
Każdy ma szansę na nawrócenie.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Muszę chyba wszystkie monety wydać. Te. Aha! I to chyba tyle, moi drodzy. Przeciwnik już wie, co się wydarzy. <laughs> Gdybym miał monety, to by przebił to bez tych.
Ale de facto pogromczyni została mi. Został mi Kaleb. To i to, więc kurde nie... O, wrócił zawodnik. A, i jeszcze Brutal mi został. I mamy oprawcę jeszcze oczywiście. Ale muszę dobrać wszystko. Muszę dobrać pogromczynię, muszę dobrać oprawcę i Brutala. Jak te trzy karty dobiorę, to jesteśmy w domu. Jak nie, no to będzie problem. Ale chyba przeciwnik troluje mnie. Więc w międzyczasie poproszę was o suba. O właśnie, poproszę was o suba, o komentarz, o łapkę w górę i dajcie znać, co sądzicie o tej talii, bo powiem wam szczerze, na początku sezonu mi się grało kiepsko, ale od jakiegoś czasu naprawdę fajnie mi się gra tą talią i jest naprawdę fajnie. Jest naprawdę fajnie. Trzymajcie się i życzę wam miłego dnia. Do następnego razu. Hej!